Witam serdecznie, bijemy się z sojuszem Team Vandamme. Jest to francuski sojusz i widzimy się z nim po raz pierwszy. Grają 28 osób, bo nas jest tylko też 28. Jesteśmy świeżo po resecie. I cóż mogę powiedzieć o ich obronach? W teorii sporo Erlangów. Ta w ogóle sowa jest przekoksem. Sporo Erlangów, są piechurzy. Jest kilka kart z oddziałem pięciogwiazdkowym, już zrobionym, wymaksowanym. I ogólnie jest kilka goblinów, tanki są mieszane, czerwono-fioletowe. No i są obrony, które powinny schodzić na strzał, a nie schodzą, jak ta na przykład, czy ta. Tutaj gość sobie wziął ten oddział pod Ferdinanda, którego ma w swojej obronnej na co dzień. No i kwestia jest taka, że tą wojnę na chwilę obecną przegrywamy. 20 ataków różnicy, czyli przeciwnik może zrobić koło 1100 punktów, więc przegrywamy o 330 punktów, to jest jakieś 6-7 ataków w tym trybie. Także zobaczymy, jak to się będzie toczyć. U nas w sojuszu jedna mała zmiana. Analia Ottylia poszła na chwilę obecną do Nemesis, grać z nimi top 100 na Alliance Questie, który się zbliża za tydzień, a u nas gra w to miejsce Mati, którego dobrze na pewno znacie. Witamy na pokładzie. No i Mati tutaj na razie się fajnie bronił, bo na 3 razy. Moja obrona, gdzie zaryzykowałem z Gazelą, jeszcze nie sprawdziła się ani razu. Nie była bita, czekam cały czas na to zdarzenie. Zaraz sobie tutaj kogoś powybieram. Na pewno nie wezmę Huldy, bo na nią, choćbym wziął 5 kart bijących miniony, to nie jestem w stanie się przebić. No nic, zobaczymy. Obrony mają naprawdę dobre, mają bardzo mieszane te obrony, albo bardzo dobre, albo słabe. Mało jest takich wyśrodkowanych. No, kolejna słaba obrona, chyba ich najsłabsza. No ale nic, lecimy z tematem. Zaryzykuję i zagram składem na 9 klocków, bo na 9 klocków jest Gazela, Kitty i wszystkie 3 bijące Niebieskie. No i tak naprawdę no, chciałbym dostać 9 niebieskich, żeby wybić którąś ze stron i prawdopodobnie będę wybijał lewą albo środek, bo tutaj mamy dwóch wojowników, którzy się na pewno będą odradzać. Gazela na trybie oczywiście wyrównania nie jest aż taka super mocna. No nic, to nie mogę na razie iść po oczywiste. Pójdę tak, żeby zrobić małą kaskadę. I chyba w tym momencie popsułem sobie walkę. O Jezus, nie ten ruch. Dobra, może czerwony jeszcze mi nie uratuje coś z dołu. Oczywiście Obakan musiał uderzyć dwa razy w tą samą stronę, bo czemu nie? I tu się już nic dobrego dla mnie nie wydarzy. Wszyscy giną. Także <clears throat> świetny początek z mojej strony. Chociaż ten zginie. Nie. Popsułem tą walkę. Wykonałem zły ruch niebieskimi. No i będę chyba szedł na tego gościa jeszcze raz, bo nie bardzo jest kim. Nie ma kto już dobijać. Tylko nie wiem, czy jestem już na niego tak przygotowany. Skoro fiolety poszły, znaczy już fiolet jest prawie że martwy, to spróbuję zagrać fioletami. Oczywiście wiem, że ten skład będzie dosyć wolny. No i ta iskierka mi tutaj boli. Wezmę złotko. No takie obrony się ciężko gra na 9 klocków. Gdzie ta złotko? Kurde. Czekajcie moment, bo to potrwa wiek. Dobra, odnalazłem ją. Oczywiście muszę zmienić oddział. Ajajaj, obym teraz to ugrał, bo kurde, bardzo słabe wejście w wojnę.
Z taką planszą. Teraz mam 9 oczywistych niebieskich. I z taką planszą w poprzedniej walce bym na pewno ugrał. Tutaj nawet zaraz Milenę załaduję na no, drugi ładunek. No super plansza, ale no nie będę narzekał, no zdarza się i tak. Teraz jest pełna niebieskiego. I muszę próbować ją odpalać. Może da manę? No nie dała. Może ze złotko zdążę. No nie zdążę, bo oczywiście iskierka uderzy tuż po wyrównaniu. Jaki ten tryb jest do dupy, to jest niemożliwe. Na normalnym trybie bym teraz iskierkę odbił i byłoby wszystko cacy. A tak to tracę dwóch lekarzy. No co, no zagram tak. No. Okej, udało się. <clears throat> Okej, to jest ich przywódca. W teorii skład nie jest mocny na ten tryb, bo Ferdinand się tam czyści, Freya też się czyści z uników, ale miniony zostają. Tutaj tak naprawdę idę tylko uderzeniem czerwonym, więc chyba z Galapago w sumie zrezygnuję. I wezmę sobie jeszcze Konga do składu, żeby odbić Ceto. W razie gdy była taka konieczność. Dobra, to lecimy. Nie wiem, czy już mówiłem, ale raz mnie bili i oczywiście spadłem na raz. Dobra. Mam tutaj coś czerwonego. I tak naprawdę jeszcze mogę zdobyć albo tu czerwony, albo tu. I w sumie tylko tu, tylko w tych dwóch miejscach. Więc zacznę sobie od takiego ruchu. Dosyć spora kaskada wejdzie.
No i okej, no i będę miał czerwony, ale dosyć długo to zajmie czasu. Dobra. Spróbuję wybić groźniejszą stronę, ale oczywiście mógł się odrodzić ktoś. Na szczęście tak się nie stało. Dobra, spróbuję wymusić Ceto. Udało się. Także tutaj już raczej jest wszystko pod kontrolą. Furdek wiadomo, teraz trochę podleczy, ale ja sobie to przeczekam po prostu. Na razie nie muszę się leczyć, więc tak naprawdę mogę sobie odpalić ten diament i trochę wyczyścić planszę. No okej, to bolało. Ale czyszczenie planszy pomogło, bo teraz mogę sobie złożyć już moje czerwone karty. Niestety Furdek znowu wejdzie na... Odpali po wyczyszczeniu, bo oczywiście ten tryb tak działa, że wspomaga obrony przeciwnika. Ale chyba odwołam go i po prostu załatwię sprawę. Także tak jak mówiłem, ta akurat obrona nie jest zbyt trudna na tym trybie. Dobra, taki dosyć szalony skład. Lokim chce skopiować Erlanga i go wybić jego własną bronią. Żółtymi wybić płomień. No a Ludwik jest tak naprawdę tylko po to, żeby ten płomień na siebie przyjąć za pierwszym razem, no bo nie sądzę, że go odpalę w tym trybie, a nawet jak go odpalę. No i żółtych nie ma. Jest sporo za to niebieskich, ale chyba wolę po prostu wymusić tego... Aha, no i dobra, no i nie zdążyłem toksycznego wymusić. Także tutaj się nic już dobrego dla mnie w tej walce nie wydarzy. Mogę tylko Lokiego jeszcze, o ile przeżyję.
No niestety, tutaj cała rozgrywka miała polegać na tym, że Loki miał przeżyć, a ja miałem toksycznego zabić z żółtych klocków. Niestety, ale ponownie plansza nie dopisała, a ja mam chyba widocznie za słabe karty, żeby coś tu ugrywać. No i dobra, nawet nie jestem w stanie go dobić, bo nie mam czym, za mało go uszkodziłem. I tyle właśnie dał mi pięciogwiazdkowy oddział i na Rysiu, i na Gazeli. Obydwie walki wtopiłem. No dobra, spróbujmy tym razem. Diaosian co prawda może tylko wziąć uniki od Shawujina. No ale dobra. O kurde. No świetna plansza znowu. Nie wiem, chyba jestem już na tą grę, kurde, zbyt głupi. Swoją drogą, no i tak to wybrałem zły skład. Pomijając to, że mam cały jeden klocek zielony i nie mam za bardzo na co tu wymyśleć. Ale czemu jestem głupi? Bo cel i pobliscy wrogowie odbijają wzmocnienia ze statusu na losową postać w przeciwnej drużynie, czyli to znaczy nic innego jak to, że nawet jakbym miał zielone klocki, to ten gościu by zablokował mi imbirkę. Dobra. Mógłbym mieć jedno złożenie, co prawda, zielone, ale wolę pójść w combo i może coś wleci więcej. Wiem, że miałem dwa złożenia zielone, ale liczyłem po prostu, że uda mi się tego gnojka zabić. Jednak zielony mam za słaby, a do tego jeszcze mam suszę od wiecie kogo. Także kolejna dobitka nie wejdzie.
I co dalej? Trzeci raz tego samego? Mam nadzieję, że ekipa wybaczy mi to, że poszedłem jeszcze, mimo że dwa razy nie dobiłem, na kogoś innego. Ale no nie wiem, czy jest po prostu sens iść trzeci raz na tą samą osobę. Mati widzę, że idzie jak burza, leje wszystkich jak leci, także to kwestia chyba tego, że jestem po prostu już za słaby, ale zrobiłem kilka błędów w pierwszej planszy przynajmniej. Dobra, 9 będę miał na pewno. Tylko czy to mi da możliwość ściągnięcia Aramisa, czy nie lepiej byłoby próbować uderzyć w Ankę? Okej, no teraz go co prawda nie ściągnę w tej turze, ale ściągnę go od ognia. Albo w sumie teraz już go ściągnę. Spróbuję coś tu zagrać jeszcze. Okej. Tutaj wygląda, że plansza już jest całkiem inna niż w poprzednich walkach. I szkoda, że tak to się dzieje, że w jednej walce masz jeden klocek na całej planszy, gdzie obrona jest naprawdę top topów, a w drugiej walce masz wystarczająco dużo klocków, żeby coś ugrać. Oczywiście nic tu nie ugram, jeśli Anka będzie się cały czas odradzać. Morel to samo. Wow. Dobra, czy kogoś wskrzesisz? Okej. Powiedzmy, że jeszcze jestem w grze. Szkoda tylko, że wszystkie trzy karty są obok siebie, więc tak naprawdę jeśli liściu dobrze uderzy, to mi pozamiata. A czerwonych nie widać, żeby się coś podleczyć. No i nic, no i muszę zagrać ten ruch i liczyć, że Relius przeżyje. Nawet nie patrzę na to. Okej, Relius jeszcze żyje. Czy wskrzesi kogoś?
Na dacha. Kurczę, ja potrzebowałem kogoś czerwonego akurat w tym momencie. Dobra, mogę odpalić ten diament, bo fioletów nie ma w niego. Nie no, jakaś masakra i co, nie uzbieram nic. Dobra, zagram na razie to, skoro i tak odpala. Nie no, masakra, no muszę gdzieś zdobyć zielone, a mam dwa zielone na planszy. Zaryzykuję ten ruch. Okej. Teraz pytanie, czy kogoś wskrzesi. Dobra, i w tym momencie chyba uda mi się to wygrać, chyba że zrobi unik. Jezus, za to musi być łapka w górę. Sowa dała radę. Jedna sowa to wygrała. Jak tam idzie ci, Mati, na debiucie? Raz, dwa, trzy. Trzech pokonanych. I teraz czwarty w grze. Oczywiście możecie obejrzeć u Matiego na kanale, jak mu poszła wojna. Bo jak widać, poszło mu lepiej niż mnie. I tyle. Czekamy 10,5 godziny do końca wojny na podsumowanie. Za 3 minuty koniec wojny i sobie zrobię takie szybkie podsumowanie. Już na chłodno obejrzałem moje te walki i to jest moja pierwsza walka, w której mówiłem, że nie mam klocków. Natomiast mogłem ją wygrać. Ja poszedłem tutaj po te zielone i żeby zrobić czwórkę niebieską, odciął mi w ogóle mózg. Po co była mi ta czwórka potrzebna, skoro grałem na trzy karty ze średnią maną, więc potrzebowałem trzy razy po trzy niebieskie. Gdybym zagrał ruch żółte z niebieskimi pionowe, to zrobiłbym sobie pierwsze łączenie, później bym zagrał niebieskie poziome na środku, zrobiłbym sobie drugie łączenie niebieskie z kaskadą w lewym dolnym rogu, gdzie mógł mi wpaść niebieski brakujący klocek, a dzięki tym dwóm ruchom miałbym naładowaną gazelę, więc to by mi dało już to przetrwanie do szukania tego ostatniego niebieskiego klocka. Nie wiem, czy by on wpadł, nie dowiemy się już tego, ale na pewno było błędem zagrania tych zielonych klocków. Miałem zagrać albo niebieskie na środku, albo niebieskie po prawej stronie, czyli szykować po prostu gazelę. W drugim ruchu, znaczy w ataku numer chyba 4 to był, zrobiłem ruch tymi fioletami, ale nie w tym miejscu co trzeba. Zrobiłem ruch tam na środku, a miałem zrobić tu, gdzie dałem strzałkę. Wtedy pojawiłby mi się niebieski diament, którym detonując go mogłem naładować sobie Lokiego i jeszcze przed odbiciem, jeszcze przed wyrównaniem mogłem odpalić Erlanga. Nie wiem, czy by to dało mi wygraną, znaczy skopiować Erlanga. Nie wiem, czy by dałoby mi to wygraną, bo tutaj jednak główną siłą miały być te szybkie karty żółte, a dostałem 3 klocki na 35 i to jeszcze rozłożone w trzech różnych miejscach. Ale tak jak mówię, w tej grze chodzi o szukanie klocków. Bardzo rzadko są plansze startowe takie, żeby od razu od strzała wygrać w pół minuty walkę. I ja tutaj mogłem znaleźć te klocki poprzez rozbicie tego niebieskiego diamentu. Aha, no i tutaj w tej przegranej raczej nie mogłem za wiele zrobić. Dostałem jeden zielony klocek na 35 możliwych. Jedynie co, to popełniłem błąd w dobieraniu składu, bo no zaryzykowałem, biorąc iskierkę, która na wyrównaniu wojennym jednak nie jest najmocniejszą kartą, a na ławie zostały takie karty jak na przykład Galapago, których nie użyłem, albo inne jakieś karty typu Alucard. No były karty, które by mogły sobie pograć, a sobie nie zagrały.
Oczywiście mógłbym narzekać na planszę, o, bo cała czerwona, nie mam dostępu do żółtych, nie mam dostępu do zielonych. Ewentualnie miałbym dostęp do Diaosian i w sumie to zrobiłem w tej walce, ale akurat naładowanie Diaosian niewiele mi dawało. Także to tyle, jeśli chodzi o moje nieudane ataki. Bardzo słaba wojna w moim wykonaniu, bo zrobiłem tylko dwa udane ataki, dwa ataki zepsułem, no i zrobiłem dwie dobitki, z tego co kojarzę. Czy nie? Aha, nie. Trzy nieudane ataki, jedna udana dobitka i dwa udane ataki. Za moment powinny się pojawić nagrody. No i wygraliśmy. Wygrywamy o niecałe 500 punktów. Czyli na tym trybie jest to jakieś 8 udanych ataków. No i nie są to moje <laughs> ataki na pewno. Także gratulacje dla całej ekipy, która się przyczyniła do zwycięstwa. Nagrody jak to nagrody i szybkie podsumowanie. Przeciwnicy mieli naprawdę bardzo dobry start. Pierwsze 100 ataków mieli rewelacyjne, ale ostatnie 80 coś im nie poszło. Moja obrona, trochę zaryzykowałem z Gazelą. Wiem, że ona jak zginie, to wszyscy tracą manę, więc jest dosyć kiepskim wyborem do drużyny obronnej, ale uznałem, że na wojennym wyrównaniu może być to... No wiecie, o co chodzi. Jest szansa na to, że nie zdążą jej zabić, zanim straci każdy manę i myślałem, że będzie się dobrze tutaj spisywała. Może gdyby była na drugim przełamaniu, to by się tak stało. Dwa razy padłem na raz i dwa razy padłem na dwa razy, także szału nie ma, ale no co zrobić. Obydwie ekipy zeszły z atakami do zera. Gratulacje dla Malacinio, Gorgorasz i Szalonego Szymona za komplet 6 na 6. Mati bardzo dobry debiut. Maras dobra wojna, Zen to samo. No i w sumie tak naprawdę każdy, kto zrobił powyżej tych 210 punktów, bardzo dobra wojna. Jak widać, tutaj przeplatanka, druga dziesiątka dla nas, trzecia też dla nas, czwarta przeplatana. No ja dopiero 40. miejsce, bardzo słaby wynik, ale postaram się w weekend nadrobić. Już w weekend wchodzi tryb lepszego ataku, więc powinny być też lepsze, Jezus, masło maślane, lepsze ataki w moim wykonaniu.
No i tutaj zdecydowało to, że ostatnie 20 miejsc, <laughs> zaczynając od mojej osoby, ale należą bardziej do nich, do czerwonych, także jakoś tam poszło. Dajcie znać, jak Wam poszły wojny. Trzymajcie się, do następnego.